Ho, ho, ho! Witajcie moi drodzy w grudniu, pierwszego grudnia. Witam was dzisiaj bardzo serdecznie z tej strony KQLYGRZYB. Witam was w serii, nie wiem czy w serii, w kalendarzu adwentowym, który już dwa lata temu prowadziłem, ale coś nie do końca tam poszło po mojej myśli. Też szczególnie zainspirowany tutaj jestem Goldzorem. Taką serię robił już, kurczę, nie wiem kiedy to było, z dziewięć lat temu, może osiem. Także, yy, no yy, i co? Sprawa wygląda tak, że każdego dnia do dwudziestego czwartego dnia grudnia, do Wigilii, będę wybierał jedną osobę z grupy tutaj naszej na Steamie Grzybki a ty Grzyba. Link macie w opisie. To będę wybierał jeszcze jedną osobę, która dostanie jakiegoś tam skinka. E, losowo będziemy go oczywiście wybierać i też co? Pierwszy tutaj dzień taki, wiecie, organizacyjny. Myślę, że już z kolejnymi dniami będziemy sobie otwierać jakiś pojemniczek, żeby tak właśnie kalendarz adwentowy, żeby dla mnie było coś, że coś mi wyleci. I dla was też właśnie, że będziecie mieli szansę wygrać skina. No, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, oczywiście to wbijajcie, nie wbijajcie, wbijajcie tam na dół i subskrybujcie kanał, wbijajcie też na główny kanał, tam znajdziecie więcej mm, różnorodnych treści, nie tylko z C S A i też oczywiście dłuższych niż to akurat tutaj ten kalendarz adwentowy, bla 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 bla. No i pamiętajcie, że na tym kanale jest tylko C S, więc jeśli nie lubisz C S A, to radzę nie oglądać. E, chyba że bardzo chcesz, to, to nie ma problemu oczywiście. Także mam tutaj, jak widzicie, cztery grupy, cztery karty w sumie z wami tutaj. I tu jest po dziewięć. No jak się nie mylę, to po siedemnaście, siedemnaście razy trzy to masz trzydzieści, pięćdziesiąt jeden tutaj członków by było. I możliwe, że pięćdziesiąt jeden jest na każdej tutaj stronie, o ile się nie mylę. Także dzisiaj sobie weźmiemy... A, jestem głupi. jeden z pięćdziesiąt jeden. No, bardzo fajne. Także dzisiaj sobie weźmiemy tutaj, w kolejnych dniach będziemy sobie jakiś tam generator liczb losowych, albo wypisz się w komentarzach może jakieś tutaj sposoby liczenia. A dzisiaj ja tu wymyślę i to będzie tak, dwudziesta czwarta, nie, tfu, wróć, <laughs> dwudziesta, tutaj jakby liczba z tych będę tak liczył, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. I z tej oto strony dwudziestego czwartego członka wezmę. Wiecie, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. A tylko że tu jest chyba taki problem, że jest mniej niż dwadzieścia cztery. Uwaga, jesteście gotowi? Maszyna losująca zaczyna kumulację i lecimy. Raz, dwa, trzy, dobra. <laughs> cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i Molson Molicz, to jest Molek? Nie wiem. <laughs> I Nikodem Cox, proszę Państwa, dzisiaj został... Aha, okej. To nie, to takich tutaj O, koleżków to nie chcemy za bardzo. To jak widzicie, nie wszystko zawsze idzie po naszej myśli, ale wróćmy i weźmy, jakby go nie było, czyli weźmy następnego członka, a będzie to pan Oniku Kryziut. Miejmy nadzieję, że
Surprise, motherfucker.
M T X, D M X, <laughs> co? I tu chyba ziomek w miarę pyka, miejmy nadzieję. Ostatnia gra trzynastego czerwca. No dobra, ale spróbujmy mu wysłać ofertę wymiany, albo dodam go do znajomych i miejmy nadzieję, że odpisze. I jutro wam pokażę jakiego skina. Jeśli odpisze, to damy mu, panu tutaj D M X-owi. No wy jeśli, jeśli chcecie wziąć udział właśnie w kalendarzu adwentowym w C S-ie, to wbijajcie na grupę Steam. Link macie w opisie i widzimy się już jutro, moi drodzy. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia i niech ten grudzień mija wam w niezwykle świątecznym klimacie i trzymajcie się cieplutko. Narka.